Hejka kochani, specjalnie dla Was mój mąż rozkręcił moją maszynkę z Actiona, którą posiadam już 3 lata. Swoje naprawdę już u mnie przerobiła i myślę, że to jest taki już czas, bo słyszę już z różnych stron, że te maszynki się Wam po prostu psują. Więc specjalnie dla Was mój mąż rozkręcił tę maszynkę, żeby pokazać Wam, jak poradzić sobie z ewentualną awarią. Ja Wam tu mniej więcej wytłumaczę. I tutaj on ściąga w tej chwili tą niebieską część, tą listwę i teraz on zaczął podważać. Cała sprawa wygląda w ten sposób, że odkręcacie rączkę, ale wyciąganie tej listwy po przeciwnej stronie zaczynacie, podnosząc lekko język tej listwy, on Wam wyskoczy. Resztę ładnie sobie śrubokrętem podważacie i ta listwa ładnie Wam wyskoczy. Tutaj wiecie, śrubek milion. Ja proponuję, żebyście sobie te śrubki pogrupowali, tak żebyście znały kolejność później, jak które śrubki w które miejsce. To jest naprawdę dobry patencik. Także tu już 4 śrubeczki na dzień dobry. Za chwilę mamy następne 4 pod tymi uszczelkami. To są gumowe takie te nóżki, które powodują, że maszynka się nie ślizga. Więc ja mówię sobie te śrubeczki, wiecie, grupujcie. Moja maszynka ma numer 99, gdyby ktoś pytał. <laughs> Kiedyś się bawiliśmy właśnie na grupie którejś, kto ma najmniejszy numer maszynki. Chyba <laughs> czas znowu zapytać o to. Pod spodem właśnie tu u mnie po lewej stronie na dole jest naklejka i tam jest numerek maszynki. Ja mam właśnie 99. Tak jak powiedziałam, ja już mam ją 3 lata, nic jej się nie dzieje, ale koleżance się zepsuła, jej mąż jej to naprawiał. Pojechałam specjalnie do niej, żeby jej mąż pokazał mojemu mężowi, jak ta maszynka w środku wygląda i jak się do tego zabrać, żeby dla Was nakręcić taki film. Od czasu do czasu, to jest taka dobra rada od męża mojej koleżanki, żeby od czasu do czasu sobie tę maszynkę tak czy inaczej rozkręcić i podokręcać łożyska. Ja Wam zaraz pokażę, w którym miejscu się dokręca te łożyska, bo to się lubi luzować. Wiadomo, to jest mechanizm, który pracuje, jakby cały korpus jest statyczny, ale wszystko inne jest dynamiczne, czyli łożyska i tryby. Są tam raptem 3 tryby, tak, 3 tryby i 4 łożyska. Wyobraźcie sobie, że w tej maszynce są aż 4 łożyska, więc tutaj łożyska kosztują 3 złote.
Można je kupić na Allegro. Ja postaram się na sam koniec tego filmu wstawić zdjęcie kartonika i samego łożyska, żebyście miały parametry i mieli parametry tych łożysk, żebyście mogli sobie kupić. I widzicie, u mnie obudowa tak luźno lata, bo się okazało, że ta maszynka w środku ma jeszcze takie cztery oczka, które jakby są takimi zapadkowymi oczkami, że ta obudowa trzyma się tego całego korpusu metalowego, który widzicie w tej chwili. Niestety jakimś cudem, no nie cudem, bo ono nie raz, nie dwa i nie 10, i nie 40 mi spadła albo gdzieś ją stuknęłam po prostu nią i się te oczka połamały. Nie ma to żadnego wpływu, także nie przerażajcie się, gdybyście też tak mieli, że te oczka wam się połamią. Nie przerażajcie się tym, dlatego że cały korpus tak czy inaczej osadza się na dnie tej maszynki, czyli na tym spodzie, który jest odkręcany i jakby pozostaje w tym samym miejscu i już nie potrzebuje żadnego, to się nie rusza po prostu, więc to bardzo stabilnie sobie stoi. No te oczka to taki niewydarzony pomysł. Widzicie, cały korpus jest nieskomplikowany, jakby tutaj nie ma co się zepsuć. Jakby to jest odlew, to nie jest, wiecie, spawane czy coś w tym rodzaju, ale sam korpus jest odlewem. No śrubki, śrubeczki i tak jak powiedziałam tutaj, co wam się może zepsuć, to właśnie albo te tryby, czyli te zębatki, albo łożyska. To są dwie rzeczy, które mogą wam się w tej maszynce zepsuć. Albo połamiecie rączkę, no dobra, <laughs> niech będzie. I tutaj czwarta część i ostatnia mojej zabawy to jest słowo życia. I to jest ostatnie słowo, więc zapraszam serdecznie. Jeszcze się odezwę w tym temacie, ale na ten czas czwarte słowo to życia. I to jak widzicie, teraz będzie mój mąż usiłował wyciągnąć łożyska, bo trybiki już porozkręcał. A miałam wam powiedzieć, w którym momencie się dokręca te łożyska, widzicie? I przegapiłam, tak gadałam, tak gadałam, że przegapiłam. Rozkręcał na łożyskach, rozkręcał, chyba poczekam, jak zacznie składać. Pokazuję wam w tej chwili łożysko. To przejedźcie sobie palcem, czy to łożysko bezszmerowo się obraca, że nic tam nie szuści, bo jak szuści coś tam w środku w łożysku, to sobie już je wymieńcie, nie czekajcie na nic, aż się tam pogruchota jeszcze bardziej. Ono ma iść bardzo cichutko, równiutko, bez, wiecie, bez szustu, bez niczego. Tak jak powiedziałam, koszt jest niewielki, więc tutaj, wiecie, nie ma co oszczędzać. I będę musiała teraz czekać, aż on zacznie to skręcać. Miał problem z wyciągnięciem. Potrzebujecie długi śrubokręt właśnie, dzięki któremu będziecie mogli wejść w środek tego korpusu i wybić te łożyska od środka. Teraz je wkłada, raczej wbija.
Tę kombinację alpejskie robił z tym wbijaniem, ale mówię, okej. Mówię, dziwne dla mnie jest, że aż 4 łożyska. Znaczy dziwne, no to szokowało mnie to, tak troszeczkę byłam zdziwiona właśnie. Usiłuję wybić teraz jeszcze te łożyska, tak, ono mu wyskoczy w pewnym momencie. Nawet ja nie wyłapałam, w którym. O, wyskoczyło, jest. Tak się, jak rozbieraliśmy tę maszynkę, tam już się młotek pokazał w tej chwili. Jak rozbieraliśmy tę maszynkę pierwotnie u tej mojej koleżanki, to te łożyska bardzo leciutko wychodziły i chyba mąż tej koleżanki tak się przyłożył, że je wbił i teraz mój nie umiał tego wybić. Delikatnie młoteczkiem osadźcie sobie te łożyska w miejscu przeznaczonym. One są wszystkie 4 takie same, więc tutaj wiecie, nie ma filozofii. Powbija. I teraz musicie wiedzieć, że to jest naprawdę bardzo prosta maszynka. Bardzo prosta maszynka. Tutaj naprawdę no nie ma nic takiego skomplikowanego. Faktycznie wygląda jak magiel babci Stasi do Frani. Musicie wiedzieć jeszcze, że w maszynce DP Crafta, żeby ją rozkręcić, to jest dla tych, którzy posiadają i żeby zapamiętali, że w maszynce DP Craft śrubki znajdują się w rękojeści pod gumą. W uchwycie jest taka, tak wylane są gumy i tu w tej chwili widzicie, on będzie przykręci te zębatki i tym samym przykręci też łożysko, czyli je dociśnie. I takie uszczelki mają wszystkie łożyska i one właśnie, te śrubki trzeba sobie dokręcać co jakiś czas, żeby nie były luźne. Ale wracając do DP Craftu, DP Craft ma taką gumową zalewajkę w tej rękojeści, więc musicie niestety, ale zedrzeć po prostu kawałki tej gumy. Ja Wam zdjęcia dam na sam koniec też właśnie rękojeści DP Crafta, gdzie są śrubki, bo w inny sposób jej po prostu nie rozkręcicie. Nie znajdziecie tych śrubek. Jak zaczniecie tradycyjnie rozkręcać, widzicie uszczelka, śrubeczki i w ten sposób dokręca się to łożysko, że ono jest stabilne. W inny sposób nie rozkręcicie od dna idąc, to obudowa Wam się po prostu nie rozejdzie, bo te śrubki tam trzymają i trzeba naprawdę w tym momencie odrobinę sprytu, żeby zorientować się, że te śrubki są zalane tą gumą, więc trzeba z rękojeści tą gumę zerwać, żeby tą maszynkę rozkręcić. Mam zdjęcie, bo wzięłam zdjęcie od koleżanki właśnie, żeby Wam pokazać, jak wygląda ta rękojeść. I co? No to by było na tyle. No on ją teraz w tej chwili skręci i to jest cała filozofia wymiany łożysk w tej maszynce. Tak jak powiedziałam, jeżeli macie ochotę, to same sobie rozkręćcie i podokręcajcie. Nie rozbierajcie tej maszynki, tylko po prostu podokręcajcie sobie łożyska, jeżeli uważacie, że ta maszynka Wam dość luźno chodzi.
Ja wierzę, że każda kobieta jest w stanie to sama zrobić. Przy odrobinie cierpliwości oczywiście, ale jeżeli macie facetów w domu, to mogą Wam po prostu zajrzeć tam do niej, jeżeli macie jakieś wątpliwości. Jeżeli nie, to po prostu tej maszynki nie ruszajcie. Ona nie jest jakaś mega droga, ale jest najlepsza na świecie, jest mała, stabilna i po prostu mały, ale wariat, dosłownie. Ja na ten czas będę kończyć swoją narrację do tego filmu. Jak widzicie, nic tutaj nie jest skomplikowanego. Montuję to wszystko do kupy i Wam zapodaję. Także do zobaczenia, moi drodzy, w najbliższym spotkaniu. I myślę, że chyba do tego filmu, chyba specjalnie dla mojego męża włączę dla Was komentarze, <laughs> żeby on mógł poczytać i poczuć się, że tak powiem, ważny w tym wszystkim. Dbajcie o swoich facetów. Także moje drogie koleżanki i koledzy, do zobaczenia, do usłyszenia. Ci, którzy biorą udział w zabawie, maile na ten sam adres co zawsze i spotkamy się jeszcze w następnym spotkaniu i tam będziemy rozstrzygać dalsze losy zabawy. Trzymajcie się ciepło. Do usłyszenia.